Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem Grimace Shake Story, czyli opowiadania Grimace'a. Ciekawe, w ogóle ja tak nie jadam McDonalda, ale czy u nas jest ten shake? Raczej nie, prawda? Raczej to jest tylko w Stanach. Słuchajcie, dobra, czy tu mogę wejść jeszcze? Czemu jesteśmy w ogóle na cmentarzu? Czemu jesteśmy na cmentarzu? Czy to oznacza, że umrzemy? O, wiewióra! Igor, czy to ty? Igor, czy to ty, wiewiórko? O Jezu, jesteśmy w grobie. Jesteśmy w grobie, ale masz creepy twarz! Chodźcie tutaj. Halo? Chodźcie tu, no. dziewiętnaście sekund zostało, musi być trochę więcej osób, no nie może być. Wiewióra! Cześć, wiewiórka! Będziemy grać wiewiórką, będziemy grać wiewiórką. Chyba sobie kupię skina wiewiórki, bo mi się tak podoba. Dobra, osiem osób, dziesięć, o dobra, jest spoko, jest spoko, niech tak będzie. Niech tak będzie, osiem jest okej, jak najbardziej okej, lepiej niż dwa. O, jest jedenaście osób chyba. Jest chyba jedenaście osób, ta muzyka jest dziwna. Ciekawe, o co będzie chodziło w tym story w ogóle. Co on będzie nam robił? Dobra, tabela wyłącz. Ojej, jaka muzyka, muszę sobie ściszyć. Muszę sobie suwaczkiem ściszyć. O, już mamy Batmana na wejściu. Dobra, to fajnie. I mamy latarkę? Czy to jest latarka? Czy to jest luneta? Nie wiem, jak się załaduje, to się okaże. Chyba że się nie załaduje dzisiaj. O! O! Uuu. Już badża dostałam, no dobra. Jesteśmy tyłem odwróceni, będziemy w nogę grać. O, jest łańcuch! Łańcuch! Tęskniłam za tobą. Łańcuch musi być w każdym story. Nie, łańcuch jest w osiem na dziesięć story. Tak, on musi być po prostu. Super jesteś, chain. Wiewiórka! Mamy grać? Nie, wiewióra. Wiewióra, dawaj! Wiewióra, dawaj! O, jej, gol! Chodź za mną. No ale ty stoisz. Co ty masz tu napisane? Co? Lemoniada? Co ty masz tam napisane, człowieku? Co to jest w ogóle? To jest latarka. Mm. Hello? Nie, tam nie można wejść. Dobra, wiewiórka! Ja będę się całą grę jarała wiewiórką, nie? Ja chcę w kinie usiąść tutaj. Ja tu siadam. Dobra, coś tam, coś tam, coś tam i możemy pojechać odebrać szejki. O Boże, jedzenie, głosowanie na jedzenie. Pizza, kanapki i hot dog. Hot doga weźmy. Jakie to jest nudne, tyle... Znaczy, jakby cały czas są te same rzeczy do wyboru, nie? No nie, pizza wygrała, ja chciałam hot doga, to ja nie wiem. Czemu ty umarłeś? Albo umarłaś? Przyjdź do kuchni. Gdzie jest kuchnia? Tam. Jest podpisana. Na pewno każdy w domu ma podpisaną kuchnię. Jaka wielka, ale marnotrawstwo mie- mie- mięsa, <laughs> miejsca. Zlew! Można się kąpać w zlewie. Dobra, ja chcę tu usiąść. Tu chcę usiąść. O, zjedz. Grimace annoys me, but I like to play it. Aha!
Jakby wkurza go Grimace, ale on i tak w to gra. No spoko, jakby logika, nie? No, gdzie jest to jedzenie? O, tu jest! A, nie zdążyłam zjeść, myślałam, że się pojawi pizza na stole, a tu nie. <gasps> Uu, dobra. Uh, it's time for the launch of the... Aha, dobra, czyli co, on teraz wychodzi jakby, ten Grimace? Odkrywca Elżbieta. Roblox i tłumaczenia na pierwszym miejscu. Roblox zostanie zniszczony. What? No! <laughs> Ja nie wierzę w to, że ludzie naprawdę jak grają, to piszą na czacie. Jakby mi by się nie chciało, no ale dobra. Wy tutaj? No dobra, to ja tutaj. Eee, pierwsze miejsce! Będzie jakiś film! Pokażcie mi film. Na dwie sekundy. Odkrywca Elżbieta. Nie mogę po prostu z tej Elżbiety, nie? Co ci ta Elka zrobiła, biedna? Ale jesteś ładny. A ty masz aparat na zębach? Eee, aha, dobra, czyli on pokazuje jakby swój nowy shake, jakby na jego urodziny, jego urodzinowy shake. Eee, ej, ciekawe jak on smakuje. Podejrzewam, że on jest jakiś jagodowy, prawda? Znaczy, wow, on jest fioletowy, no to raczej jest jagodowy, nie wiem. Albo jakiś birthday cake flavor. Nie wiem, fuj. Eee, po, jakby e, zademonstruje nam coś. O, już nie masz aparatu, czy cały czas masz? Nie widać. Kogo chcesz usunąć? Eee, eee, jak się nazywa wiewióra? Szamana chcę usunąć. Szaman? Nie ma wiewiórki. O nie. Która to? Eee, która to? Nie ja, na szczęście. Ej, ja nie mogę się poruszyć, nie mogę skoczyć, nie mogę iść, nic nie mogę zrobić. <gasps> Aha, to ty, ona jest pod ścianą, pod ścianą. Czy to jest okno, czy to jest lustro? Takie wielkie, kosztowne na pewno. Ona dosłownie umarła. Ej, to tak można? I co, i ona, i ona z, z gry wywaliło teraz? Ona jest prawdziwa, uciekaj, Henry Russell. Ale jesteś brzydki. Ale jesteś brzydki. <gasps> Aaaa! Gdzie on jest? Yy, gdzie on jest? Nie ma go, ej, bez kitu. Halo? Pokój? W pokoju jest? Nie. To jest nasz pokój do spania, ale w ogóle jaki dziwny ty. Jak jakiś kemping. Może nie kemping, ale wiecie, jak się na ten, na zielone szkoły jeździło, to tak łóżka wyglądały. Przynajmniej jak ja jeździłam na zielone szkoły. No i gdzie on jest? Ej, coś się zbugowało, czy co? Ci se tam stoją, nie? Ej, zostaniemy koleżankami? Zostaniemy koleżankami? Rozumiem, że nie. Ale ta kuchnia jest wielka. W ogóle wszystko jest takie wielkie. No gdzie on jest niby? Mamy te Batmany, muzyka jest jakbyśmy mieli go atakować, a też tu chcę. He, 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 he. Mogę się zbliżyć? Dobra, mogę.
A ta nawala w chaina i chyba nie w chaina masz nawalać. No. Halo? Czy wiecie, co się dzieje? Poczekajcie, może na czacie ktoś coś napisał? You are welcome. Coś tam, coś tam, nie. Aha, pff. On sobie po prostu żartował. No fajnie. Chciał nas wystraszyć, żeby się upewnić, yy, yy, że wypijemy jego urodzinowego szejka. Jeżeli chcesz mnie znaleźć, yy, znajdź po jakąś, znajdź wskazówkę w lesie. Dobra. I weź szejka. No ale skąd ja mam wziąć las jakby? Tam? Gdzie jest las? Ej, łańcuch, gdzie jest las? Co się stało? Ej, zobaczcie, co ma w ogóle na tej koszulce. Chailenomoniadę. Grimace jest prawdziwy, musimy go zatrzymać, yy, jakby powstrzymać, żeby ludzie nie pili jego urodzinowego szejka. Jakaś jest wskazówka w foreście. Forrest Gump, przepiękny film. Idziemy do lasu? Teleportuje nas? Uuu, dobra. Ale to jest ciemnica. Ale to jest ciemnica. Za kim ja mam iść? Czy ktoś mnie zabije? I czy mam iść przed siebie? Stay close behind me. Ale ty się w ogóle ruszasz? Aha, dobra. To ja mam się wracać? No dobra, no to się ruszam za tobą. Idę po strzałeczkach. Jak ty wolno idziesz, przecież Jezu. Trzy godziny później coś nas zeżre już jakieś kurde hieny pancerne nas zeżrą czy coś, jak ty się tak poruszasz wolno. Dawaj, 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 ziomek! Dawaj, łańcuch! Śledź łańcuch. Dobrze, śledzę łańcuch. Yy, wiecie, co dzisiaj się zorientowałam, że ta gra się chyba nazywa Bee Simulator. Przetłumaczyło mi tą grę wołowina. Jakby, <laughs> co? Tam jest kabina. No dobra, no to chodźmy do tej kabiny. Można wejść? Uuu, można wejść. No i co? I co mam zrobić? No weszłam do kabiny! Co jest na górze? Jakie wielkie schody, że się przedostać nie można. Co tu się dzieje? Czy tu są robione te śpiwory? Czy coś innego, czego nie powiem, bo mi YouTube film zbanuje? Yy, dobra, clue. Mamy znaleźć jakieś clue. Yy, pierwsza wskazówka. Nie jestem sam. Znalazłeś pierwszą wskazówkę. Mm, czekajcie, bo nie rozumiem. Wy głupcy. Teraz zostaniecie przeteleportowani do mojego świata. Fajnie, że coś znalazłam. Fajnie, fajnie, wszystko spoko, logiczne. Wyjaśnione. Dobra, zamknij to. Nie chcę tego. Mam latarkę. Mam latarkę. Cześć, też masz latarkę? Poczekaj, poświecę ci po oczach. Mam latarkę. Gdzie ty masz włosy? Dobra, dobra. Znajdź jakąś dźwignię albo guzik. No podejrzewam, że to? Nie, to nie. To? Też nie.
Znaleźliście? Gdzie niby? A tu jest rzeczywiście. A ja myślałam, że to, że ta pochodnia to będzie dźwignia, nie? No i co teraz? Łańcuch! Ciekawe, czy to będzie boss na końcu. Musimy wejść po schodach na górę. Fajnie, jeszcze obbi tu będzie, no nie. Jeszcze obbi mi brakowało. Przecież jak ja spadnę, to będę spadnięta, już tu nie wejdę, bo mamy czas na to. Także spoko. Hopa! Ej, na razie mi idzie, dobra. Jak ty to wlazłeś, Chain? Ty na pewno miałeś jakieś specjalne moce. Masz latarkę po oczach. Dacie sobie radę? Dacie chyba, dziesięć sekund macie jeszcze. Tu jest jakaś jaskinia. Jest jakaś jaskinia, no dobra. To za chwilę sobie wejdziemy do jaskini. Trzy sekundy. Are you okay? Nie. Uciekliśmy. Zobaczmy, co tam jest. Gdzie? No tam? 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 <gasps> Uuu, uuu. Cmentarzysko. Ej, my dosłownie jesteśmy na cmentarzu, jak na spawnie, nie? Spawnie czy lobby? W ogóle bardzo duże są, są te nagrobki. Świetnie. Cmentarzysko. Gdzieś w okolicy musi być wskazówka. Mam nadzieję tylko, że zombiak jakiś nie wyskoczy. Eee, jaką ja znalazłam w ogóle wskazówkę? Ja nic nie znalazłam. Eee, powinieneś tylko wypić napój, no ale ja nie mam żadnego napoju. Dobra, ja może sobie wezmę Batmana, co? Bo oni to o jakimś, o jakiejś walce gadają. Ale dobre, dobre pytanie, właśnie się zastanawiałam nad tym. Z kim walczymy? O, co tu jest? O, to jest chyba od bramy. Nie wiem. Łańcuch nic nie wie, będzie tylko stał przy tej jaskini, a my będziemy walczyć. Ale bądź gotowy, aha. Podejrzewam, że z Grimace'em walczymy. Uuu, zombiaki! Zombiaki, dobra. Dobra. Ha! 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 <gasps> Dobra jesteś, ziomalka. Eh, o! O! Naparzaj go! Naparzaj go! O, dobra, daliśmy radę. Good job, team! Dobra praca zespołowa, albo dobra praca moja grupo, moi, mój zespole. Jesteśmy bliżej. Dobra, yy, znajdźmy Grimace, ale ty już byłeś po drugiej stronie, czy nie? Kurde, moja orientacja w terenie to jest w ogóle... Ech. Nic się nie dzieje na czacie. Gdzie jesteśmy? Wyłącznie Elizabety. <laughs> You have two choices ahead of you. Mam dwa wybory przed sobą. Wybierz dobrze. Znalazłeś trzecią wskazówkę. Jaką wskazówkę? Ja nic nie znalazłam. Tylko dwie osoby zostały? Trzy? O Boże. Są dwie dziury. Yy, dobra, po pobiegnę za wszystkimi, chyba że... Chyba że jeden poleci w jedną, a drugi w drugą.
Gdzie idziecie? Do tej idziesz? No dobra, to ja też do tej. No dobra, to ja też do tej idę. Uuu! Co seriously, bro? No co, no w jakimś jesteśmy tym. Yy, w jakimś... Yy, jak to się nazywa? Jezu. O Boże, jak mi z głowy wyleciało, ale przypał. W grobowcu jakimś. O nie, znowu obby. I lawa, oczywiście obby, lawa musi być. No? Halo? Well. A to ja na niego głosowałam, żeby go zabić. Nie mamy innego wyboru, jak przekroczyć lawę. No, zobaczymy. czterdzieści sekund. Może ja to schowam? Opa, jak ja umrę, to będzie po mnie. Dobra. Ej, jakoś sobie daję radę dzisiaj z tym obby, nie? Uj, jestem! Nie, szaman, nie! Ziomalka, musisz dać radę, ja nie zostanę znowu sama w obby. W obby, w, yy, w czym? W story. Ja nie zostanę sama w story znowu. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra, dzięki koleżanka. Nie chciałam zostać sama. Super! Super! Tak! Cieszysz się ze mną? Tylko szaman. Bierzemy latarkę, mówisz? No dobra, to bierzemy latarkę. O, dobra. Jest tam coś? Nic nie widzę. I think Grimace is right outside this cave. Aha, czyli że Grimace jest za tą jaskinią. No dobra. Only Vera. Only Vera. Bro, dude. No dobra. Dude. Dude. Yy, Batman? <gasps> Tam jest Grimace, ziomek. No i ona tu idzie, czy ona będzie, czy on będzie zrzucał na nas? On wygląda w ogóle jak jakiś umpalumpas, nie? Były moje urodziny. Wszystko, czego chciałam, to żebyśmy, żebyście wypili mój shake. Przepraszam, ale nie lubię mlecznych shake'ów. Już po tobie, Grimace. Zatrzymamy cię, powstrzymamy cię. Zobaczymy. Eee, I will say about that, about what? Poczekajcie, bo przez chwilę nie, nie, <laughs> nie zwróciłam uwagi, co było gadane. Dobra, mam nadzieję, że to będzie to takie z lawą i że on będzie stał, a nie się poruszał. Dobra, tak. <gasps> Porusza się. La, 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 la. Dobra, jestem! Żyjesz, koleżanko? Żyjesz, dobra. Mam lawę. Mam lawę, dam radę sobie z naszym Grimace'em. No. O, o. Zdrowie bossów. Koleżanka, możesz przyjść mi pomóc? Dziękuję. Dobra, chodź, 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 uciekaj, uciekaj. Dobra. Dobra, damy radę sobie. Dwie baby, damy sobie radę. O nie, pół życia ci zostało. Nie wskakuj w lawę. I daj mu siedem osiem ciosów i uciekaj, bo będzie ten. Bo cię wyrzuci. To, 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 to takie co... To, to, to takie to czerwone, ta czerwona ściana cię wyrzuci. Dobra, chodź, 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 chodź. A, da, da, Hopa. Jesteś? Jesteś, dobra, ale super praca zespołowa. Jesteś super laska. Jesteś super laska. No, wyłącz się. I dajemy, może na osiem razy to zdołamy zrobić. Tu, tu, tu. Znajdź sobie bliżej ten, ten. Biegaj blisko niego, jak się załącza ta ściana. Bo potem długo ci zajmuje dobiegnięcie tutaj. Dobra. <gasps> Wywaliło mnie też. Mnie też wywaliło. Koleżanko, jesteś? Koleżanko, jesteś? Dobra, jesteś jeszcze. Zarobiłam coina. Nie wiem za co, ale zarobiłam. Cześć! Dobra. Jest. Damy radę, damy mu radę, damy mu radę. Jesteśmy we dwójkę. Tym razem nie jestem sama. Damy mu radę. Dobra, chodź, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. Dobra. Lecimy z tym koksem. Hopa. Uciekaj! Damy radę, uciekniemy. Pierwszy raz dokończę z kimś story, ale jestem zadowolona, nie? O, już mam malutko życia. O, dajemy! Jest, nie żyje! Jest! Ojej, jak on się malutki zrobił. Wyciśnięto z niego sok chyba. Sok z jagód z niego wyciśnięto, jak w Charlie i fabryce czekolady. Z tej, tej, tej dziewczyny, co się jagódką stała. E, on chciał tylko się zabawić w urodziny. Puścić? Nigdy! E, dobra, pozwól mi zaoferować, zaoferować jakiś rodzaj umowy. Nie noś taka muzyka smutna. If you let me go, jeżeli pozwolicie mi odejść, e, powstrzymam, zatrzymam jakby te moje szejki, żeby były gdziekolwiek sprzedawane. E, a, no i co, na co głosujemy? Mówisz? No dobra. No dobra, kurde. Taka muzyka smutna była w tle. Mm. Wy pewnie jej nie usłyszycie, ale no. Kurde, zagłosowałaś to zagłosowałaś. Dobra, poszłam za tobą. I co, zamkną go teraz? Proszę, nie. Ale czy, czy taki zły człowiek, zły człowiek, zły potwór, czy cokolwiek to jest, czy on by dał radę się zmienić? Już raczej nie. Bye, Grimace. Żegnaj. Żegnaj, Grimace. O, jest badge, jest coin. O, rip. Umarłeś. Czekaj, nadal możesz kontynuować grę, naciskając przycisk ożywienie poniżej. A czemu ja umarłam? Aha. Hmm. Dobra, kochani, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie sobie subskrypcję, łapeczki w górę, komentarze, link do gry jak zawsze zostawiam wam w opisie. I co? I widzimy się następnym razem. To pa pa!